Przykładowo elaboracja sto pięćdziesiąt pięć milimetrów w dwa tysiące dwudziestym roku w Nitrochemii to były trzy tysiące sztuk, amunicji sto pięćdziesiąt pięć milimetrów.
Ostatnio mieliśmy przypadek, widzom od razu należy się wyjaśnienie, że w, na różnych etapach tej wojny Rosjanie wystrzeliwali pomiędzy dziesięć a sześćdziesiąt tysięcy takich pocisków dziennie.
Czyli kilkanaście godzin wojny.
Tak, Ukraińcy stosunkowo mniej, czyli faktycznie no, mamy przy dobrych wiatrach mamy amunicję na może kilka dni.
A to warto powiedzieć też, bo chyba nie padło. Średnio taki ten nowoczesny pocisk kalibru sto pięćdziesiąt pięć to jest w granicach trzydziestu tysięcy złotych za, e, za sztukę. No zresztą te, te kwoty ogromne, e, padły, więc my tutaj często mówimy, że jakiś rekordowy kontrakt na, nie wiem, czołgi, śmigłowce czy coś, ale padło to już tu.
Ta. Miliardowe.
E, trzysta tysięcy pocisków, wystrzelamy to w, no, w miesiąc, załóżmy dziesięć jedenaście miliardów złotych.
Fronty wojny. Zapraszają Marcin Wyrwał i Edyta Żemła.
Witam Państwa serdecznie w osiemnastym specjalnym odcinku podcastu Fronty Wojny, podcastu o wojsku, o wojnie, o naszym bezpieczeństwie tak naprawdę. E, mogą Państwo podcastu oczywiście słuchać, oglądać, także jest w wersji skróconej, ale też pisemnej. Jest na YouTube, na Spotify, na Apple Podcast, ale w pełnej wersji zawsze na Onet Audio. No i właśnie, program specjalny, bo specjalny gość, redaktor naczelny, Mariusz Cielma przede wszystkim, redaktor naczelny miesięcznika Nowa Technika Wojskowa. I to nie jest tak, że my, proszę Państwa, jesteśmy umówieni, że tutaj Mariusz do nas przyszedł, a my pokażemy. Nie. Jak coś nam się nie podoba, to nie pokazujemy, a jak coś nam się podoba, a ja jestem akurat stałym czytelnikiem, to pokazujemy, polecamy. Naprawdę świetna robota i świetny specjalista, który dziś opowie nam o tym, jak wygląda stan polskiego uzbrojenia, jeżeli chodzi o amunicję, jeżeli chodzi o sprzęt. Zacznijmy od takiego wyjściowego, bardzo ogólnego pytania, od może takiej konstrukcji intelektualnej. Gdyby dziś uderzył w nas jakiś wielki przeciwnik ze wschodu, no w zasadzie jest tylko jeden, to gdzie my jesteśmy?
Dwóch, Białoruś.
No ale to jest jeden organizm o dwóch głowach. To gdzie my jesteśmy tak naprawdę?
Dzień dobry, witam wszystkich, od tego zacznę i też podziękuję za te dobre słowa na wstępie o mnie i, i naszym miesięczniku. E, natomiast no, w sumie e, To była taka rozmowa, czy Białoruś także jest tym, tym wielkim naszym przeciwnikiem. No gdyby nie Federacja Rosyjska, to moglibyśmy mówić, że Białoruś nie, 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 nie istnieje dla nas jako potencjalny przeciwnik militarny. To, co można powiedzieć, oczywiście tu można wiele warunków postawić, jakby mógł tak, taki konflikt wyglądać, wiele, wiele scenariuszy, ale przykładowo to, co pokazała nam choćby te działania wojenne w Ukrainie, no to co do zasady taka wojna nie wybucha na pstryk, tak? Czyli mówiąc krótko, to są jednak wielomiesięczne przygotowania, wielomiesięczne też obserwacje tego, jak przygotowuje się ten przeciwnik. Zauważmy, że Rosja koncentrowała swoje wojska przy granicy z Ukrainą wiele miesięcy. Te, te no, bardzo niepokojące informacje to były, to, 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 to się ciągnęło, mówiąc krótko. To nie był atak e, rakietowy, który po prostu jednego dnia wszyscy żyją, wydaje się, że żyją w pokoju e, pomiędzy państwami, a drugiego dnia za-, zaczyna się wojna. Mówię o tym, bo to jest jednak pewna, pewna nadzieja, o tak to powiedzmy. Nadzieja dwojaka. Po pierwsze, jest czas reakcji. Na to ma i Polska swoje środki, narzędzia, żeby podpatrywać, jak wyglądają te przygotowania u, u sąsiada. I dodam tylko jeszcze takie hasło.
O to jeszcze będę pytał, o to podpatrywanie i na ile my podpatrujemy.
Tak, i dlatego istotne jest takie wzmożenie też tych służb rozpoznawczych, na przykład podczas ćwiczeń Zachód, Zapad. Bardzo, bardzo często u nas pojawiało się takie, takie zastanowienie, co tam, co jest ćwiczone, ale wojskowi jednocześnie byli wyczuleni, bo takie ćwiczenia są bardzo dobrą operacją maskującą ewentualną agresję. No bo wojska się gromadzi, teoretycznie informujesz wszystkich.
Przepraszam, Mariusz, ja ci przerwę tutaj, bo wiem, że czytałeś moją książkę i te ostatnie ćwiczenia i koncentracja wojsk przed wojną, przed wybuchem wojny, ona nie została dobrze odczytana w sensie takim, że nasi wojskowi wiedzieli, że to jest koncentracja wojsk przed czymś dużym, tylko bardziej uznali, że to są ćwiczenia, pokaz siły, więc... <laughs>
Tak, a cały czas jednak też um, my rozumiemy, że jest mnóstwo czynników. Raczej chodzi nam o to, jakby gdzie my jesteśmy teraz, w tym momencie.
Mhm. No w tym momencie jesteśmy, można powiedzieć, na przebudowie, a w wielu przypadkach odbudowie zdolności w, w naszym wojsku. Ja to porównuję do, często do placu, placu budowy. Nie jest to taki ewolucyjny rozwój sił zbrojnych, jak często ma miejsce, bo w wojsku można powiedzieć, że zawsze trwają jakieś zakupy, zawsze trwa e, modernizacja, ale no jednak to, to, na jakim etapie my jesteśmy i ta skala potrzeb e, jest ogromna. Ona jest dwojaka, no bo z jednej strony mamy zapóźnienia, tak, to są cały czas, e, oczywiście na defiladzie widzimy czołgi Abrams czy czołgi K dwa, ale nasza piechota zmechanizowana, która ma towarzyszyć tym czołgom, ciągle jeździ w pięćdziesięcio-sześćdziesięcioletnich bojowych wozach piechoty jeden. W swoim czasie rewolucyjna konstrukcja. Więc to pokazuje i to jeszcze skala tych zakupów musi sięgać często nawet w tysiące, w tysiące egzemplarzy. I nie tylko my musimy zastąpić ten stary sprzęt, na przykład w obronie powietrznej, częściowo w lotnictwie, w lotnictwie śmigłowcowym. Ja mógłbym na każdy nowoczesny przykład mogę od razu podawać to, co jest nawet często w większej liczbie bardzo przestarzałe. Ale chcę tylko zwrócić uwagę, że oprócz tej wymiany też pokoleniowej tego sprzętu, my mamy bardzo ambitne plany rozbudowy armii, czyli ciągle aktualne są plany tworzenia nowych dywizji. My jeszcze kilka lat temu mieliśmy trzy dywizje.
Pierwszej i ósmej, prawda? Tutaj na wschodzie.
Tak, kolejnych, kolejnych dwóch dywizji. Jedna z nich, ta pierwsza ma być taką bardziej czyn, podobno czynną dywizją, ta ósma bardziej opierając się o rezerwy, ale siłą rzeczy my musimy zbudować te, te, te organizmy.
Na rezerwie.
Mamy takie plany. No, wielokrotnie na pewno nasi widzowie słyszeli o tej armii trzystutysięcznej.
To je, to jest... Tak, to ja znowu przerwę, czy, bo widać, że obecne ministerstwo jakby kontynuuje politykę rozpoczętą przez rząd PiSu, przez ministrów z PiSu, czy jednak nie pora zweryfikować pewnych rzeczy? No wojskowi mówią, że te dwie dywizje to raczej nie uda się ich zbudować.
No ja też tu przyszedłem właśnie z taką myślą, przynajmniej moja opinia jest taka, że no, kiedy jednocześnie słyszymy od polityków, że jest bardzo niebezpiecznie i możemy w perspektywie najbliższych lat spodziewać się nawet takich najgorszych scenariuszy. Ale z drugiej strony my jesteśmy, to o czym mówiłem, przebudowujemy tą armię, tak? Te nowe jednostki przecież powstają w dużej mierze kosztem tych, które, które istniały. Armia jest taka no, trochę rozedrgana w sensie, w sensie takim, że nikt nie może płynnie prowadzić szkoleń, bo jednocześnie mają być tworzone nowe jednostki, jest przezbrojenie na sprzęt. W tle gdzieś jest wielotysięczna wręcz operacja na pograniczu polsko, polsko-białoruskim, więc moim zdaniem te plany tej dużej armii, tej, tych dodatkowych dywizji, no na dzisiaj są ryzykowne, bo po pierwsze możemy nie zdążyć przed tym zagrożeniem, przed którym ci sami politycy, którzy, którzy te plany realizują, nas, nas ostrzegają, a po drugie, no, czy nas na to stać? No ja mam bardzo duże wątpliwości, a, a jeżeli nasze plany są, mówiąc krótko, tak za bardzo rozdmuchane, no to siłą rzeczy przekłada się to też na realizację. Później mamy takie kwiatki, że w jakimś obszarze ta modernizacja idzie całkiem, całkiem, ale w innym jest zdecydowanie gorzej i ja się obawiam, że za te kilka lat, jeżeli ktoś w końcu na przykład dojrzeje, że no nie da się tego wszystkiego utrzymać w, na takim poziomie, jaki chcemy. Mamy też sojuszników od tego, żeby wspierali nasz system obronny. Po to jesteśmy w NATO, żeby te nasze wydatki, choćby militarne, były bardziej takie e, racjonalne. Dorzućmy do tego problemy demograficzne, e, organizacyjne. E, no przecież nawet taka prosta rzecz tylko, nawet pojemność naszych poligonów nie jest taka, żebyśmy mogli tam szkolić trzystutysięczną armię. A po co trzymać trzystutysięczną armię, jeżeli nie możemy jej wyposażyć, wyszkolić odpowiednio do zadań?
No właśnie, wyposażenie i sprzęt. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przeprowadziliście oboje rozmowę. Pewnie kilka takich wywiadów było w Onecie.
No, ja bardzo lubię rozmawiać z Mariuszem, ponieważ to jest rzeczywiście człowiek, który potrafi bardzo fajnie i jasno wyjaśnić, o co chodzi w tym skomplikowanej materii sprzętowej.
Tak. I właśnie wtedy wypowiedziałeś takie zdanie, czyli rok temu z okładem. Polska zbrojeniówka przespała najlepszy moment, to już było po roku tej inwazji masowej, ale i tak jest skazana na sukces. Ym, czy tak?
Potwierdzam. Od razu mi przeleciało przez myśl, co ja miałem na myśli, tak? No bo przespała, przespała moment głównie, e, nie wiem, czy będziesz dalej przytaczał, ale chodzi o to, że na przykład w tej współpracy także z Ukrainą, tak? Wiele państw wyprzedza nas, są podpisywane porozumienia coraz bardziej mięsiste, czyli nie tylko umowy jakieś ramowe, czy tam e, zainteresowanie stron, ale pojawiają się już coraz bardziej mięsiste umowy, a że jesteśmy skazani na ten sukces, no to nasza, nasza zbrojeniówka to chodzi o bardziej rynek wojska polskiego.
No więc właśnie.
Mówiąc krótko, czy ta armia będzie miała sto pięćdziesiąt tysięcy, czy dwieście pięćdziesiąt tysięcy, potrzeb mamy tyle, przyzwolenie społeczne jest, żeby wydawać na armię dużo, że ten nasz przemysł spokojnie będzie funkcjonował, zaopatrując choćby wojsko polskie i, i, i to, co będzie w ramach jego istniało.
To, to może ja powinienem był inaczej zapytać. Jest skazana na sukces w jakim zakresie czasowym? Bo za chwilę będziemy przechodzić właśnie do tej amunicji sto pięćdziesiąt pięć milimetrów artyleryjskiej, która jest absolutną podstawą obecnie działań wojennych w Ukrainie. Ta wojna zaczęła się w czternastym roku. W dwu, od, od dwóch ponad lat trwa w swojej pełnoskalowej wersji i my cały czas nie potrafimy z tym podstawowym typem amunicji sobie tutaj w Polsce poradzić. Chociaż jak mówiłeś, w Europie, na świecie podpisuje się coraz bardziej mięsiste yy, kontrakty.
A ja bym właśnie, właśnie o tych, a propos tych kontraktów, ja bym chciała zapytać, czy, bo ty powiedziałeś o tym sukcesie zbrojeniówki na jakby polu polskiej armii, ale czy w ogóle mamy szansę na wyjście z naszym uzbrojeniem na zewnątrz, czy, czy...
To już dwa pytania.
Dajmy.
Tak, ale <laughs> dajmy
<laughs>
No dobra, zacznijmy od tego ostatniego.
odpowiedzieć, jasne.
Są takie rodzynki, tak, że weszliśmy na, na pewne rynki z niektórymi naszymi systemami uzbrojenia. Nie będę tutaj odkrywczy. System przeciwlotniczy Piorun, kupowany przez małe republiki nadbałtyckie, ale ja dużymi literami teraz powiem, dla mnie to jest ogromny sukces.
Tak.
Pioruny kupiła Norwegia. Norwegia, która śpi na pieniądzach, która zaliczana jest do państw tak zwanego starego NATO, czyli mówiąc krótko, jak mamy te dwa połączenia, no to mamy i koneksje polityczne, mamy, nie, nie oglądamy się tak na finanse, możemy kupić gdziekolwiek co chcemy.
I co, cokolwiek chcemy.
I wybrano jednak na te dolne piętro, no bo Piorun tutaj, nie oszukujmy się, nie zastąpi Patriotów, nie zastąpi systemów NASAMS czy czegoś innego.
Tak, to ta ręczna.
To jest co do zasady ręczna wyrzutnia, ale bardzo kluczowa, co też pokazuje ten konflikt ukraiński, gdzie lotnictwo wystraszone latania na dużych wysokościach bardzo obniżyło, obniżyło tę wysokość, weszło w zasięg, mówiąc krótko, także tych ręcznych wyrzutni i to jest właśnie dla mnie ten kluczowy sukces naszej, naszej eksportowy oczywiście, naszej zbrojeniówki. Niestety jest mało takich sukcesów.
To jest jaskółka.
Nie będę tu odkrywczy.
Mhm.
Jaskółka to by jeszcze oznaczało, że będą kolejne i bardzo możliwe, że w przypadku piorunów to, to raczej nie, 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 nie możemy mówić o zamkniętej liście nabywców. Tak no, słychać i, i wygląda na to, że to jest prawda, że, że jest bardzo dużo zapytań o, o, o te systemy. Natomiast no, problem jest taki, że z tymi innymi rozwiązaniami, e, które są często jeszcze bardziej skomplikowane pod względem zarządzania, e, wytwarzania. Wszyscy na pewno od razu byśmy powiedzieli o, o haubicy Krab, prawda, która no dzisiaj tak, tak ta wojna zmieniła tą sytuację, że dzisiaj największym użytkownikiem krabów jest armia ukraińska, a nie, a nie wojsko polskie, co wynika z dwóch czynników. No po prostu Ukraińcy ponad pięćdziesiąt takich haubic zamówili nowych, ale też i wojsko polskie decyzją polityczną dużą część tych zasobów e, przekazała. Ale no nie da się ukryć, że to jednak koreańskie haubice K dziewięć odnoszą w Europie większe sukcesy niż my. Z, z czym to się wiąże? No moim zdaniem tu wchodzimy już na pole takie ogólne na, na temat rynku zbrojeniowego. Wiąże się z dwoma e, innymi takimi czynnikami. Nie, nie jest to tylko produkt ważny. Ważne są kwestie polityczne, czyli jak nasze państwo, jak nasze głowa państwa, ministrowie, premier i tak dalej umieją przebić się do tych innych ministrów, że Polska to jest poważny partner, kupujcie nasze, bo to są zakupy na wiele dekad, to są ważne dla nas zakupy polityczne. I punkt drugi, finanse. Przecież my nie bez powodu, na przykład ta Korea Południowa pojawia się przy naszej modernizacji, bo dzisiaj, no, szanowni państwo, można by powiedzieć, że tej modernizacji by nie było, na pewno by nie było w takiej skali, nie byłoby większości tych zakupów bez kredytów. I Korea Południowa, inne kraje, Stany Zjednoczone oferują kredyty i to też jest czynnik, który, że tak powiem, inicjuje ten eksport uzbrojenia. Trzecia rzecz, o której warto tylko powiedzieć, tak krótko powiem, no niestety u nas leżą, le, leży taka część jak badania i rozwój. Czyli mówiąc krótko, mało jest i inwestowane, mało jest takich projektów, z których moglibyśmy powiedzieć, że na koniec powstanie coś, jakiś produkt, który mo- będziemy mogli wdrożyć, zaoferować, czy to Wojsku Polskiemu, czy na, czy na eksport.
No tak.
I to jest no, kilka niestety czynników, które wpływają na to, że nawet jak mamy tego pioruna, to nie zawsze będziemy mogli go tak sprzedać, bo, no bo to nie jest aż taka prosta sprawa.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.